Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
No hej, hello, tutaj znowu Purpose, jesteśmy w kolejnym odcinku, w kolejnym dniu naszej survivalowej przygody na bezludnej wyspie. Jak widzicie, dzień dopiero wstaje, kolejny dzień udało się przeżyć. No i co? Dzisiaj myślę, że zrobimy sobie kolejny spichlerz, tym razem na kamienie. O, ten jest troszeczkę mniejszy, postawię go tuż obok tego na drewno.
Let's get with the building.
Co nam tu potrzeba? Liści. Za mało liści, ale mamy już w spichlerzu na drzewo, na drewno mamy patyki, to tak. Weźmiemy je tutaj. I zaraz idziemy w wyspę. Mamy 10 włóczni, także wystarczy, żeby sobie troszeczkę popolować. Przy okazji będzie się zbierać liście na dokończenie tego spichlerza. Idę idealnie w tym momencie w kierunku południa, żeby potem pamiętać, w którym kierunku wrócić. Ajajajajaj. Nie mam cela. O, grzyby, słuchajcie. Zbierajmy grzyby. Tylko czy one nie będą trujące? O, pieczarki, to są pieczarki. Nie będę musiał zabijać zwierzątek. Biednych, małych zwierzątek nie będę musiał zabijać. Znajdujesz chata krasnala. Trujące grzyby. A to trujące grzyby to chyba raczej wyrzucę, co? Bo to nie ma nawet sensu tego zbierać. A czy to jest trujące? Grzyb wygląda jak chatka krasnoludka. Wygląda również jak muchomor, więc nie będę go podnosił. A to mi wygląda na podgrzybki albo prawdziwki. Albo inne borowiki. Tak. Będzie można coś zjeść. Dobra, żebym ja się nie zgubił znowu. Tam jest moja chatka. Czyli idziemy tutaj przed siebie. Zobaczymy na kogo lub na co się trafi. Mamy troszeczkę czasu, dzień dopiero się rozpoczął. O kurcze.
No kiedyś w końcu do nich trzeba podejść, nie? Czekajcie, najpierw sobie coś wszamiam. Om, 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 om. I jeszcze raz om, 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 om. No i co? No idziemy na pierwszego lwa. Jak zginę, to zginę, trudno. Mam save'a. Ha, ha, ha. To w ogóle dziwne miejsce. Co to jest tu po środku? No ale zaraz to zbadamy, jak już tylko... O nie, no nie, no nie dwa naraz. I jest jeden lew, jest martwy. No chodź tu, chodź tu, chodź tu. I jest. Dwa lwy. Padziten. Co wy tu macie? Uuu. Widzę, że jakieś fajowe rzeczy. Kły. A to co jest? Szpony. I skóra. Właśnie, już mam sporo skóry. Muszę zobaczyć, czy mogę zrobić namiot. O to co? Ale się wystraszyłem. Wybuchające grzybki. A tu co mamy? To chyba było miejsce posiłków panów lwów. A jakbym to spróbował rozbić? A to tylko kamień z tego leci. No nic, to kamyki od razu mogę wyrzucić. Kamień się przyda, jak już wiecie, zawsze się tu przydaje. Kurde! Co jest? Czemu ja umieram? Przecież ja zaraz umrę. Coś mnie atakuje? Może te ptaki? Kurczaczki pieczone. Nieładnie. Dobra, sprawdźmy dalej, co my tutaj mamy. To jest rekin? No nie, taki kształt był. Trochę przypominał jakąś dużą rybę. O! Ale najpierw musiałem mieć trochę tak jakby siatkę do łowienia albo wędkę. Sprawdzę tutaj pod wodą, co to jest. No, zwykłe ryby. No będę potem łowił. Dobra, trzeba wracać powoli, bo tu widzę, że zaczyna zachodzić słonko powoli.
A, nic ciekawego nie wypada z tego drzewa. Idziemy przed się z powrotem na chatę. Ruda żelaza? Uuu, ale czad.
It's too much to carry.
Too much to carry. No to niech wszystko stąd wylatuje. To jest najważniejsze teraz. Z powrotem zdobyć żelazo, mam żelazo, ale jazda. To ja go chcę nakopać więcej. No nie, no nie będę jadł kamyków. Ale czad, żelazo. Nie chcę kamieni. No, dawać mi żelaza więcej.
I can't carry anything more.
Kurczę. Chyba tamto to jest żelazo z powrotem, to co leży na ziemi. To, oj, bez młotka. No to kość jest. Pyk, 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 pyk. I kopiemy dalej, ja chcę żelazo. W zasadzie już mogę sprawdzić, co ja mogę zrobić z tego żelaza.
That would never work.
O! A jakbym połączył na przykład ten mój młotek z tym. A, widzicie, żelazny pręt. Tylko do czego mi żelazny pręt? Jakbym włócznie połączył z tym metalowym?
As if.
Nic.
Did you expect that to work?
Kurczę, no będę musiał potem poczytać. O, jest żelazo, jest żelazo, jest żelazo. Kamień, kamień, kamień. Będę musiał poczytać, co się robi z tym żelazem. No bo no, przypuszczam, że to trochę wytrzymalszy materiał będzie od kamienia. Kamyki, kamyki. Zaraz mi znowu zabraknie miejsca. No, ja nie chcę kamyków, tylko jak chcę żelazo. Tu się coś błyszczy, żeby to było żelazo?
It's too heavy.
No tak. It's too heavy. No nie no, ręką to trochę lipa może być. Jest żelazo. Dobra, słuchajcie, mam 3 kawałki żelaza, robi się ciemno, więc trzeba już wracać na chatę. A mało tego, że robi się ciemno, to zaczynam się... Krzemień! No też dwa... Kurde, fajne rzeczy tu zaczynam znajdować. Słuchajcie, gdzie ja miałem iść teraz? No mam nadzieję, że gdzieś tam.
Jest, widzę swój szałas. Dobrze by było zrobić parę rzeczy jeszcze przed pójściem spać, szczególnie, że nie jesteśmy aż tak mocno zmęczeni. A jak było widać, aż tak tragicznie sobie nie radzimy z drapieżnymi zwierzętami. Także spokojnie. Dobra. Teraz trzeba nazbierać trochę liści. Czekajcie, zjem coś jeszcze. Soczysty kawał surowego mięsa mogę upiec, zjeść na surowo lub rzucić w dzikie zwierzęta. Dobry pomysł. Ale nie, raczej wszamiemy coś. Dobra, spadło trochę. A smaczny duży grzybek. Dobra, no to wsuwamy smacznego dużego grzybka. Pyk, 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 jest. Dobra. Teraz liście, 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 liście. Patyk, patyk. Dobra, jesteśmy blisko naszego domu, to odłożę te patyki. I już dołożę liście do spichlerza. No. Będzie fajnie, jak sobie będę miał już spichlerz na kamienie, ponieważ to są strasznie ciężkie rzeczy. Dużo łatwiej będzie i przyjemniej trzymać je w spichlerzu. Ciągle nie wiem, jak korzystać z tej nieszczęsnej procy. Ale przygotuję się do następnego odcinka i... No, chcę liście. Przygotuję się do następnego odcinka i już będę wszystko wiedział. No nie chcą spadać liście. Dobra, bo już jest za ciemno, ja już nic nie widzę. Znak, że czas się położyć spać znowu. Kolejny dzień przetrwaliśmy. Słuchajcie, jest całkiem nieźle, rozwijamy się. Myślę, że do jutra przetrwamy. Byle do jutra. Trzymajcie się. Na razie, hej.